Przez ofiarę miłości na krzyżu Jezus otworzył drogę, aby każdy człowiek mógł poznać Boga i wejść w komunię miłości z Nim. To, co szczególnie porusza mnie w tych słowach, to ta ofiara miłości na krzyżu. Myślę, że to jest rzecz, nad którą powinniśmy się pochylać każdego dnia i uświadamiać sobie, jak wielką rzecz uczynił dla nas Chrystus, oddając siebie na krzyżu, następnie zmartwychwstając, bo dzięki tej miłości, która wyraziła się przez krzyż i późniejszemu zmartwychwstaniu, osiągnęliśmy życie wieczne.